Poszkodowani w wypadkach komunikacyjnych, wypadkach przy pracy czy wypadkach w rolnictwie mają prawo dochodzenia roszczeń odszkodowawczych od podmiotu zobowiązanego do naprawienia szkody. Mogą jednak tego dochodzić tylko w ściśle określonych terminach wskazanych w kodeksie cywilnym. Standardowym terminem jest termin trzyletni, liczony od dnia, w którym poszkodowany dowiedział się o szkodzie i osobie zobowiązanej do jej naprawienia. Kiedy jednak szkoda jest wynikiem przestępstwa, termin ten wynosi aż lat 20. Szczególną ochroną objęci są małoletni. Roszczenie o naprawienie szkody wyrządzonej małoletniemu nie może się przedawnić wcześniej niż z upływem 2 lat od uzyskania przez niego pełnoletności. Bieg przedawnienia można przerwać. Przerwanie biegu przedawnienia skutkuje tym, że zaczyna on biec na nowo. Przerwanie biegu przedawnienia następuje przez czynność przed sądem, np. złożenie pozwu czy złożenie wniosku o zawezwanie do próby ugodowej. W przypadku roszczeń do ubezpieczyciela z tytułu odpowiedzialności cywilnej przerwanie biegu przedawnienia następuje także na skutek zgłoszenia zdarzenia ubezpieczycielowi lub zgłoszenia roszczenia. Dzięki skutecznemu zgłoszeniu roszczenia, przerwaniu biegu przedawnienia można dochodzić roszczeń nawet po upływie wielu lat od wypadku. Przykładem mogą być roszczenia rodziny, która straciła bliską osobę w wypadku komunikacyjnym w lipcu 1997 roku. Zgłoszenie zdarzenia do ubezpieczyciela w 1997 roku i zawarcie ugody co do części roszczeń w 1999 roku skutkowało tym, że termin przedawnienia zaczął biec na nowo w 1999 roku. Dzięki temu w 2018 roku na mocy wyroku sądowego udało się uzyskać na rzecz rodziny poszkodowanego dalsze ponad 150 tysięcy złotych zadośćuczynienia.